Dzień dobry, witamy tu.
Laleczka T V.
Laleczka T V. Was serdecznie wiadomości o świecie zwierząt. Dzień dobry, poznajcie moją przyjaciółkę.
Nela! Witaj w telewizji. Dzisiaj wiadomości dla zwierząt.
W Polsce jest dwieście gatunków ślimaków.
W Polsce najpopularniejszym gatunkiem ślimaka jest ślimak winniczek. Mamy tutaj ślimaka swojego. Pokażesz nam? <laughs> Witaj, ślimaku. <laughs> Jako ciekawostkę powiemy Wam, że ślimak winniczek składa swoje jajeczka w dołkach w ziemi wilgotnych i po około trzech tygodniach jajeczka są gotowe do tego, żeby wylęgły się z nich młode ślimaki.
Ślimaki.
A jakie są jajeczka?
Bialutkie i malutkie.
Tak.
Mieliśmy kiedyś.
Kolejne zwierzę, o którym Wam dzisiaj opowiemy, to...
PAKOŻER leśny.
A tak naprawdę wygląda pakożer leśny, ssak, który jest zagrożony wyginięciem. Zaraz Wam o nim opowiemy. Pakożer leśny żyje właściwie w większości obszarów Ameryki Południowej. Mm, to takie jakby połączenie wilka yy, i wydry, ponieważ świetnie pływa, ma między palcami błonę yy, i ułatwia mu to po prostu poruszanie się.
A wygląda trochę jak kapibara.
No, kapibara to jest jego przysmak, tak naprawdę. Na pakożera mówi się, że to jest pies leśny. A teraz dlaczego jest zagrożony? Yy, o ile ludzie nie są dla niego zagrożeniem, to zagrożenie stanowią dla niego psy zdziczałe. Psy domowe, które roznoszą choroby.
Oh my god!
Kolejna ciekawostka ze świata zwierząt. Dzisiaj przedstawimy Wam zwinkę. Yy, tutaj z nami jest kuzyn zwinki, gdyż jaszczurki nie mamy. Yy, a ciekawostka jest taka, że kiedy są takie słoneczne dni jak dzisiaj, to jaszczurki uwielbiają opalać się, najczęściej w pobliżu swojej norki. W razie niebezpieczeństwa, kiedy ktoś chce złapać jaszczurkę, co się dzieje z jaszczurką? Odrzuca ona swój i ucieka.
Ogon!
Dokładnie. Wężu, uciekaj jak zwinka.
Uuu, nie mogę uciekać, bo jestem zawiązany.
Uuu. <laughs> Dziękujemy za uwagę i pozdrawiamy wszystkich i wszystkie zwierzęta, szczególnie te zagrożone wyginięciem.
Wszystkich widzów.
Do zobaczenia!
Pa!